Stolice obu regionów, Katowice i Batumi, dzieli w linii prostej blisko 2000 km. Tak duża odległość nie stanowi jednak przeszkody, by móc zacieśniać gospodarcze i kulturalne więzi. Tym bardziej, jeśli oba narody, Polaków i Gruzinów, łączy wieloletnia przyjaźń. Porozumienie o współpracy zawarte między Adżarską Republiką Autonomiczną i województwem śląskim ma być nie tylko przeniesieniem tej przyjaźni na grunt regionalny, ale pierwszym krokiem w stronę wielokierunkowej współpracy. Jej zakres jest bardzo szeroki, od kwestii gospodarczych przez turystykę i promocję, aż po edukację i ochronę zdrowia.
Adżaria to jest region turystyczny i głównie jest nastawienie na to, ale to nie tylko turystyka, bo z turystyką związany też jest transport. Ale jak już wspomniałem, również służba zdrowia i tu mamy bardzo konkretne projekty, wymianę, szkolenia lekarzy z zakresu kardiologii, kardiochirurgii. Także jest naprawdę z Państwem, którzy do nas przyjechali, jest o czym rozmawiać. Wyjątkowo konkretni ludzie, sama przyjemność się z nimi spotkać.
Walory turystyczne i krajobrazowe Adżarii są wyjątkowe. Obszar republiki stanowią głównie tereny górzyste z niziną biegnącą wzdłuż wybrzeża Morza Czarnego. W nadmorskich kurortach znajdują się liczne uzdrowiska i ośrodki wypoczynkowe przystosowane do przyjęcia licznej rzeszy turystów. Na terenie Adżarii znajduje się także wiele interesujących zabytków, m.in. starożytna twierdza Gonio z I wieku naszej ery, czy perła regionu Batumski Ogród Botaniczny. Według Lewana Antadze, ministra zdrowia i opieki socjalnej Adżarskiej Republiki Autonomicznej, to porozumienie jest dla obu regionów nie tylko szansą na owocną współpracę w zakresie promocji czy turystyki, ale stwarza realną okazję do wymiany doświadczeń na wielu polach.
განვითარების გზა ჩვენი სარგებელი პირველ რიგში ის არის, რომ ეს არის განვითარების გზა, რომელზეც ჩვენ ვადგავართ და ჩვენ წინ მიდის პოლონეთი და ჩვენთვის არის ეს მაგალითი იმისთვის, თუ როგორ შეიძლება განვითარდეთ.
My mamy przed sobą drogę do rozwoju i Polska jest na tej samej drodze, ale do przodu. I my jakby przez współpracę z Polską możemy korzystać z jej doświadczeń.
Wymiana praktyk w zakresie służby zdrowia jest już prowadzona, a specjaliści z Adżarii odbyli lub odbywają staże w śląskich placówkach. Lekarze z Gruzji mają okazję szkolić się m.in. w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu i Śląskim Szpitalu Reumatologiczno-Rehabilitacyjnym w Ustroniu.
Prawie 55 tysięcy osób wzięło udział w tegorocznej edycji Industriady. Przemysłowe obiekty znajdujące się na szlaku zabytków techniki od rana do wieczora przyciągały jak magnes tłumy odwiedzających spragnionych industrialnych wrażeń, zgodnie z hasłem, że technika zbliża ludzi. Podczas konferencji podsumowującej drugą edycję organizatorzy zwrócili uwagę nie tylko na sukces frekwencyjny imprezy, ale również na jej oddźwięk promocyjny i obecność w regionalnych mediach. Według wstępnych wyliczeń wartość 1700 publikacji poświęconych Industriadzie szacowana jest na ponad 2 miliony złotych. Korzyści płynące z organizacji Industriady wykraczają jednak znacznie dalej.
Sukces tej Industriady przekonał największych sceptyków, że ta impreza jest potrzebna, że to jest doskonała forma promocji Województwa poprzez dziedzictwo kulturowe, które jest z nim kojarzone w skali ogólnopolskiej, ale także poprzez te rozmaite imprezy kulturalne, które w tym anturażu przemysłowym się odbywają. To jest doskonały przekaz, który pokazuje, jak wykorzystując swoją tradycję, to dziedzictwo kultury materialnej okresu przemysłowego, potrafimy jednocześnie być kreatywni i myśleć nowocześnie.
Podczas imprezy na odwiedzających czekało około 150 unikalnych atrakcji w 24 miastach aglomeracji. Stworzono zupełnie nowy system wizualny, a obok tradycyjnej kampanii reklamowej zaproszono do współpracy kanał Discovery Channel, a w lokalnej prasie zamieszczono specjalny insert z programem imprezy w nakładzie 360 tysięcy egzemplarzy. Odwiedzający mogli dostać się tego dnia do wybranych obiektów na szlaku, korzystając z bezpłatnego transportu. Mimo sukcesu tegorocznej edycji organizatorzy już pracują nad kolejnymi.
Myślę, że sprawdziło się zaproszenie telewizji Discovery i bardzo sprawdziły się te wszystkie miasteczka naukowe. Ludzie bardzo chętnie chcieli dotknąć techniki. Ja pamiętam, że największe kolejki były do trenażera lotów. Każdy chciał się poczuć jak pilot, każdy chciał spróbować. Myślę, że w tym kierunku dostarczenia coraz więcej takich bezpośrednich emocji związanych z nauką, z techniką, ale też w najbliższym czasie będziemy chcieli pracować nad rozwojem szlaku zabytków techniki.
Szlak zabytków techniki ma bowiem żyć nie tylko od święta, ale przez cały rok. W planach jest poprawa infrastruktury poszczególnych obiektów, ale także ich kategoryzacja na gwiazdy techniki i niecodzienne wrażenia. Wszystko po to, by turysta czuł się w nich jak najlepiej i wiedział, czego się może po nich spodziewać. Podczas konferencji wręczono symboliczne statuetki osobom i instytucjom zaangażowanym w sukces tegorocznej imprezy i przyznano nagrody w konkursie Zobo Art. Nagroda główna trafiła do Piotra Sabata za projekt Elektro Ediś.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy raz jeszcze.
24 głosy za, 16 wstrzymujących się i ani jednego głosu przeciw. A mimo to Zarząd Województwa Śląskiego nie uzyskał absolutorium z tytułu wykonania ubiegłorocznego budżetu. Zgodnie z ustawą o samorządzie województwa do udzielenia absolutorium konieczna jest bezwzględna większość głosów, która przy 48-osobowym składzie sejmiku wynosi 25 głosów. Sejmik może teraz odwołać zarząd większością 3/5 głosów ustawowego składu. I choć nieudzielenie absolutorium zarządowi jest równoznaczne z wnioskiem o jego odwołanie, to marszałek Adam Matusiewicz o wynik powtórnego głosowania jest spokojny.
No ja takiego głosowania się nie obawiam. Ono się musi odbyć w terminie nie wcześniej jak 14 dni od tej sesji. No ja to rozpatruję w kategoriach, powiedziałbym, takiego wypadku przy pracy frekwencyjnego, nie przywiązuję do tego, powiedziałbym, zbytniej wagi.
Mimo że zarząd nie uzyskał absolutorium, to radni zatwierdzili sprawozdanie finansowe województwa wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu.
Ostatecznie ubiegły rok zamknął się deficytem budżetowym w kwocie około 71 milionów złotych, a przesunięcia w budżecie wynikały z realizacji wieloletnich inwestycji samorządu województwa, m.in. modernizacji Stadionu Śląskiego i budowy nowej siedziby Muzeum Śląskiego w Katowicach.
My musimy to rozpatrywać budżet w takich kategorii ciągłej. W zeszłym roku było dosyć spore niewykonanie budżetu, ale no to z uwagi na działania inwestycyjne po prostu, które nie z winy poprzedniego zarządu, ale z winy procedur unijnych, przetargowych, po prostu przesunęły się na rok 2011. Te pieniądze, które wtedy żeśmy zaoszczędzili, one nie zniknęły przecież, prawda? Uchwalaliśmy niedawno nowelizację nadwyżki budżetowej.
W związku z realizacją działań inwestycyjnych konieczne jest więc zaciągnięcie kredytu, który będzie spłacany przez najbliższe lata.
Radni podjęli decyzję o zaciągnięciu nowego kredytu 46 milionów właśnie na muzeum, na 1 milion złotych na dokończenie remontu, modernizacji malarni Teatru Śląskiego, no i na Filharmonię, gdzie mamy montaż środków z pieniędzmi unijnymi.
Radni zadecydowali też o podjęciu działań związanych z pełnym opracowaniem Archiwum Powstań Śląskich, zawierającym akta ewakuowane z Polski z chwilą wybuchu II wojny światowej i znajdujące się obecnie w Nowym Jorku. Archiwalia obrazujące przebieg Powstań Śląskich zawierają szczegółową ewidencję imienną blisko 50 tysięcy osób biorących w nich udział.
Tam jest historia każdego powstańca, kto był, kim był, w jakim oddziale. I to jest ogromna kopalnia wiedzy. Rodziny dzisiaj bardzo często nie mogą w ogóle dojść do źródeł, gdzie dziadek, pradziadek, gdzie ojciec. Nic nie wiedzą. Tymczasem tam zalegają i niszczą te nasze archiwa. I trzeba wreszcie, no i stało się dzisiaj, wydać drukiem w internecie, udostępnić po prostu. Na to trzeba środki, woli i chęci.
Podczas sesji podjęto także uchwałę w sprawie deklaracji dotyczącej opracowania strategii dla rozwoju Polski Południowej w obszarze województw śląskiego i małopolskiego.